Witam w dzisiejszym odcinku mit o powstaniu rodu cesarskiego w Japonii. Według kroniki Koiki, spisanej w 712 roku, będącej mityczną historią Japonii, bogini słońca Amaterasu postanowiła wysłać na ziemię swojego wysłannika, który zaprowadzi ład i porządek na ziemi i zapanuje nad archipelagiem Wysp Japońskich. Pierwszym wysłannikiem Amaterasu miał być jej syn, Oshihomimi. Ten jednak zaproponował swojego syna, Ninagiego, będącego wnukiem Amaterasu. Królowa Wysokich Niebios zgodziła się na to i wręczyła trzy główne skarby religii Shinto: ośmioboczne zwierciadło, Yota no Kami, krzywe klejnoty oraz miecz trawosieczny, Kusanagi no Tsurugi. Lustro kazała otoczyć najwyższą czcią, taką samą, jaką ona była otaczana. Ninagi, oprócz tych skarbów, otrzymał również sadzonki ryżu od swojej babki i tak wyposażony wyruszył wraz ze swoim orszakiem na archipelag Wysp Japońskich. Podczas podróży z wysokich równin niebios na swojej drodze napotkali bóstwo imieniem Sarutakicho. Blokowało ono przejście boskiemu orszakowi Ninagiego, a jego groźna postawa, groźny wygląd spowodował, że żaden z sług Ninagiego nie miał śmiałości podejść do bóstwa. Dopiero bogini Amenozume, słysząc o człowieku, bóstwu blokującym przejście, postanowiła podejść do niego i dowiedzieć się, o co mu chodzi. Okazało się, że bóstwo Sarutahiko nie miało wrogiego nastawienia do wnuka Amaterasu i wręcz przeciwnie, było gotowe nawet być przewodnikiem do archipelagu Wysp Japońskich. Gdy orszak doszedł już na wyspę Kyushu, na szczyt Takahiko, tam właśnie został zbudowany dwór Ninagiego, gdzie zamieszkał. Ninagi pewnego dnia spotkał Konohayasukuna Hime, czyli piękną córkę ducha gór Yamatsumiego, w której się zakochał i zapragnął pojąć ją za żonę. Duch gór zgodził się na ten układ, ale pod warunkiem, że Ninagi weźmie sobie za drugą żonę jego drugą brzydką córkę, Iwanaga Hime. Bóstwo gór zagroziło Ninagiemu, że jeżeli tego jednak nie zrobi, potomstwo poczęte z jego pięknej córki Konohasakui Hime będzie piękne, ale słabe, nietrwałe jak kwiaty drzew, co miało symbolizować, że ród cesarski był słaby, bardzo śmiertelny. Zaś jeżeli weźmie za drugą żonę jego brzydką córkę, Iwanaga Hime, wtedy dzieci będą silne i będą żyć długo. Ninagi mimo obietnicy swojego przyszłego teścia wziął za żonę tylko piękną córkę za żonę, jednak powstał problem, bo gdy ta zaszła w ciążę, Ninagi posądził ją, że to nie było jego dziecko. Wtedy piękna Konohasakuya Hime postanowiła udowodnić mu to. Powiedziała, że jest gotowa oddać się wróżbie, osądowi nieba, że jeżeli w dniu narodzin dziecka podpali chatę i jeżeli ona i dziecko wyjdą zdrowe, całe z płomieni, To znaczy, że Ninagi jest ojcem. I tak się właśnie stało. W dniu narodzin dziecka Konohasakuya Hime podłożyła ogień pod dom i pomimo całkowicie spalonej chaty wyszła z płomieni bez szwanku. I tak powstał ród cesarzy japońskich, według mitologii japońskiej, według księgi Kojiki. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania kanału. No i cześć!